Dziś przećwiczymy bardzo ważną umiejętność – tworzenie prezentacji w Canva. To nie tylko proste narzędzie do robienia grafik, ale także świetna platforma do przygotowywania profesjonalnych slajdów, które później można wykorzystać w pracy, w szkole czy w biznesie online. Ćwiczenie, które wykonasz, pozwoli Ci przejść cały proces krok po kroku i poczuć się swobodnie w pracy z prezentacjami. Twoim zadaniem będzie stworzenie mini prezentacji składającej się z trzech slajdów. Zanim zaczniemy, pomyśl o dowolnym temacie, który Cię interesuje. To może być coś prostego, jak ulubione hobby, zdrowe nawyki dnia codziennego, ciekawostki technologiczne czy pomysł na biznes. Ważne, aby temat był krótki i zwięzły, bo chodzi nam głównie o praktykę. Na pierwszym slajdzie umieścisz tytuł prezentacji oraz obrazek. Canva daje ogromny wybór zdjęć i grafik. Możesz korzystać z darmowej biblioteki albo wgrać własne zdjęcie. Pamiętaj, że tytuł powinien być krótki, wyraźny i dobrze widoczny, więc użyj większej czcionki i prostego kontrastu. To właśnie ten slajd zadecyduje, czy Twoja prezentacja od razu przyciągnie uwagę odbiorcy. Drugi slajd to miejsce na główne punkty. Wykorzystaj listę wypunktowaną i postaraj się, żeby były to krótkie, zwięzłe zdania. Prezentacja nie jest artykułem. Na slajdach nie piszemy całych akapitów, tylko hasła i najważniejsze informacje. Pomyśl, co chcesz przekazać i podziel to na trzy, maksymalnie cztery punkty. Na przykład, jeśli temat dotyczy pracy zdalnej, punkty mogą brzmieć: oszczędność czasu, elastyczność godzin i lepsza równowaga między życiem a pracą. Krótko, ale treściwie. Na trzecim slajdzie dodasz zdanie podsumowujące. To może być jeden mocny wniosek, który chcesz, żeby zapamiętał odbiorca. W przypadku przykładu o pracy zdalnej może to być na przykład zdanie: praca zdalna daje wolność i nowe możliwości. Ten slajd powinien być prosty, z jednym komunikatem, tak, żeby w głowie oglądającego został właśnie ten najważniejszy przekaz. Teraz czas na urozmaicenie. Do prezentacji dodajemy przynajmniej jedną animację. Canva ma wbudowane różne efekty, takie jak przesuwanie elementów, pojawianie się tekstu czy płynne przejścia między slajdami. Wystarczy kliknąć element i wybrać opcję Animuj. To drobny szczegół, ale sprawia, że całość wygląda dużo bardziej profesjonalnie i nowocześnie. Na końcu, kiedy Twoja prezentacja jest gotowa, wyeksportuj ją jako plik P D F. W Canva zrobisz to bardzo łatwo, klikając przycisk Udostępnij w prawym górnym rogu, a następnie Pobierz. Wybierz format P D F i zapisz prezentację na swoim komputerze. Dzięki temu będziesz mógł ją wysłać, wydrukować albo po prostu zachować jako przykład do późniejszych projektów. To ćwiczenie zajmie Ci zaledwie kilka minut, a da Ci pewność, że potrafisz korzystać z podstawowych narzędzi Canvy do robienia prezentacji. Po wykonaniu go zobaczysz, że kolejne projekty będą przychodziły Ci znacznie szybciej i łatwiej.
Podsumowując, przygotuj trzy slajdy, tytuł z obrazkiem, listę głównych punktów oraz mocne podsumowanie. Dodaj jedną animację i wyeksportuj całość jako P D F. Proste, ale bardzo skuteczne zadanie, które pomoże Ci w praktyce oswoić się z Canvą i tworzeniem prezentacji. Jeśli ta lekcja była dla Ciebie pomocna i chcesz nauczyć się tworzyć jeszcze lepsze grafiki, prezentacje i wideo w Canva, koniecznie zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych lekcji i szybciej opanujesz Canva od podstaw aż po sztuczną inteligencję.